Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zdemontować klapkę podłokietnika w Golfie czwórce. Identyczne podłokietniki są w Audi A trzy, w Volkswagenie Borze i bardzo podobne są w Passacie B pięć. Ten podłokietnik wymieniam, bo jest to podłokietnik skórzany, który już jest, szczerze powiedziawszy, nie w najlepszym stanie. Kupiłem sobie tutaj inny podłokietnik zamiennik. Jest on bardzo podobny do moich skórzanych foteli, które są w kolorze takim kremowym. Jest on delikatnie inny. Jak taki podłokietnik zdemontować? Pokażę Wam tutaj, na jakiej zasadzie to jest montowane na przykładzie tego nowego podłokietnika. Tutaj w tylnej części są dwa takie otwory, w które wchodzą dwa tutaj te bolce z jednej i z drugiej strony. I cały myk, żeby klapkę tego podłokietnika zdemontować, jest to, żeby delikatnie ścisnąć te plastikowe tutaj elementy do siebie, czyli do środka. Wtedy one się poluzują i wtedy wyciągamy. Natomiast jeśli chcemy zamontować, musimy też delikatnie ścisnąć. Wprowadzamy podłokietnik do otworów i puszczamy, wtedy się to blokuje. Także otwieramy sobie podłokietnik i tutaj z jednej i z drugiej strony, nie widać tego za bardzo tutaj z drugiej strony, ściskamy ten element i wtedy wyciągamy starą klapkę podłokietnika. I teraz albo jakimś śrubokrętem płaskim, albo jakimś nożykiem musimy sobie tutaj go wprowadzić i delikatnie musicie ściągnąć jeden ten element w stronę środkowej, czyli w stronę tego elementu. Jak widzicie, to jest delikatnie taki ruchomy plastik i wtedy ciągniecie go do góry i w swoją stronę, tak żeby on wyskoczył z tego mocowania. Jak widzicie, odblokowało się. Teraz Wam pokażę, jak wyglądają tutaj te miejsca. Tutaj wchodzi nasze tutaj te uszy podłokietnika. Natomiast tutaj widzicie takie dwie, jedną dziurkę i po drugiej stronie jest druga dziurka. Tutaj, gdzie wchodzą te bolce i się blokują. I teraz mam już tutaj nową klapkę. Również robimy to delikatnie pod ukos, czyli najpierw z jednej strony musimy wycelować w tą dziurkę i z drugiej strony mamy to zamontowane. Jak widzicie, tutaj bez porównania wyszło to szybciej i też łatwiej jest to zdemontować, ponieważ ten podłokietnik nie jest tak dobrze, że tak powiem, spasowany. Jak widzicie, wychodzi to tutaj bez porównania lepiej. Zobaczymy, jak się ta klapka spisze. Także dziękuję za zobaczenie filmików, zapraszam na mój kanał do lajkowania, subskrybowania oraz komentowania. Na razie.